Ekspert Radzi, Koch Insurance, profesjonalny doradca ubezpieczeniowy, zaprasza.
Oglądaj mój kanał. Subskrybuj. Nie przegap powiadomień o nowych tematach. To Ci się przyda w życiu. I zwróci.
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku audycji Ekspert Radzi. Nasz podcast, ze mną jest Przemek Koch z Koch Insurance. Chciałbym teraz porozmawiać o sprawie mocno życiowej, czyli co to znaczy majątek żony i majątek męża. Tak jakbyś mógł w prosty sposób przekazać naszym słuchaczom.
Dzień dobry. W kontekście planu sukcesji, czyli kiedy popatrzymy na majątek w małżeństwie w sytuacji, gdy jednego z małżonków zabraknie, rozróżniamy dwa rodzaje, czyli tak zwany majątek wspólny, fachowo nazywany wspólnością ustawową małżeńską, i majątki odrębne. Majątki odrębne to są te majątki, które nabywamy przed zawarciem związku małżeńskiego, na przykład w formie darowizny, czy też dziedzicząc na przykład testamentowo, tak? Czy w ogóle w drodze dziedziczenia.
Czyli na przykład zanim ja ożeniłem się, miałem wcześniej mieszkanie, które było elementem spadku.
Tak. Oprócz tego, kiedy zawieramy związek małżeński, możemy pójść do notariusza i wprowadzić tak zwaną intercyzę. I tutaj często kojarzymy intercyzę w momencie, kiedy chcemy coś rozdzielać, czyli tak, żeby potem po zawarciu związku małżeńskiego wszystko, co nabywamy, było w majątku właśnie osobistym. Ale pamiętajmy o tym, że również jest tak zwana intercyza łączna, czyli równie można wprowadzić do majątku wspólnego małżeńskiego to, co mamy w majątku osobistym.
Mhm. A co jest lepsze, ta rozłączna czy łączna intercyza?
Na to pytanie nie odpowiem, dlatego że to są sprawy, tak uważam też intymne między mężczyzną i kobietą i są różne modele rodzin. Natomiast najczęściej ja spotykam sytuację, w którym mąż posiada coś w majątku osobistym, bo nabył coś przed zawarciem związku, podobnie żona, a wszystko to, co budują razem, jest w ich majątku wspólnym. I tu uwaga, bo też często jest tak, że po zawarciu związku małżeńskiego na przykład któryś z małżonków zakłada działalność gospodarczą. Pamiętajmy o tym, przykład jednoosobowej działalności gospodarczej, że majątek tej firmy jest w majątku wspólnym, w takiej sytuacji, której ja opisałem.
To w takim razie co powinniśmy zrobić z majątkiem żony i męża? Jakie jest najlepsze rozwiązanie? Czy w ogóle myśleć o intercyzie, czy raczej potraktować ten majątek w taki sposób nieformalny? Po prostu bierzemy ślub i ten majątek wspólny powstaje w sposób naturalny.
To znaczy, jeżeli mówimy w kontekście planowania spadkowego, czyli jeżeli chcemy to ułożyć w ten sposób, aby nie pozostawić z kłopotem prawnym i finansowym drugiego małżonka, gdyby nas zabrakło, to należy odpowiedzieć na to twoje pytanie w ten sposób, że warto usiąść, popatrzeć, co mamy w tym majątku, czyli dokładnie jakie mamy aktywa, czyli jaki posiadamy majątek w wartościach dodatnich, tak, czyli mieszkanie, samochód, działka budowlana, jakie mamy pasywa, czyli jakie zostawiamy długi w postaci kredytów, pożyczek, tak, czy leasingów, innego rodzaju rzeczy i popatrzeć, jak będzie wyglądał model dziedziczenia, kiedy nas zabraknie, bo największy problem jest w dziedziczeniu ustawowym. Oczywiście każdy podejmuje decyzję, w jakim modelu ma to się odbyć. Problem polega na tym, że wtedy dziedziczy się to w częściach ułamkowych. W najprostszym modelu dziedziczy to małżonek w ułamkowych częściach razem z dziećmi albo z dzieckiem. Czyli dochodzi do sytuacji takiej, w którym na każdym składniku majątku jest na przykład trzech współwłaścicieli, matka i dwoje nieletnich dzieci. I tu wkracza znowu sytuacja związana z sądem rodzinnym, czyli pełny nadzór nad tym, w jaki sposób rodzic zarządza tym majątkiem i za każdym razem, kiedy chce dokonać czynności tak zwanej przekraczającym zwykły zarząd, czyli mówiąc wprost, chce sprzedać mieszkanie, chce wynająć mieszkanie, no bo nie ma męża, nie ma jego wypłaty, a rachunki musi dalej płacić, dalej musi wychowywać dzieci, to za każdym razem musi uzyskać zgodę sądu rodzinnego, żeby taką czynność wykonać, co jest w praktyce bardzo, bardzo często blokowane.
To jeszcze na zakończenie chciałbym, żebyśmy na chwilę do tej intercyzy małżeńskiej powrócili. Najczęściej spotykaną intercyzą jest jednak rozłączna intercyza. Czy powinniśmy ją przygotować, czy też nie?
Ja osobiście uważam, że nie ma to większego znaczenia, patrząc z perspektywy prawa spadkowego, bo ta intercyza generalnie ma bardzo duże znaczenie za życia i czasami na przykład robi się po to, na przykład się rozdziela, czyli taki prosty model, w którym jest właściciel firmy i chce wszystkie składniki majątku przekazać intercyzą do majątku osobistego żony. Z prostego powodu, no prowadząc firmę odpowiada swoim własnym prywatnym majątkiem za zobowiązania tej firmy wobec na przykład kontrahentów. I aby takiej sytuacji uniknąć, przekazuje wszystko żonie, a on tak naprawdę nic nie posiada. Więc za życia kwestia intercyzy Ma o wiele większe znaczenie niż w sytuacji, kiedy nas zabraknie, bo wtedy nawet jeżeli mamy sytuację, w której po zmarłym małżonku został jego majątek osobisty, to on i tak, jeżeli nic z tym nie zrobimy, jest dziedziczony w częściach ułamkowych małżonek wraz z dziećmi. Zmieniają się proporcje, ale zasada jest ustawowa ciągle ta sama.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przemek Koch z Koch Insurance. Lepszego i bezpiecznego dnia. Skontaktuj się ze mną. Zbuduję z Tobą indywidualny program ubezpieczeniowy.